Siemanko, z tej strony Historia z Tobiaszem. A ja witam was w kolejnym odcinku Giga Kampanii. No i moi drodzy, no ja jestem nieporadny życiowo, ale przepraszam. Nagrywałem, nie włączyłem mikrofonu. Na szczęście jesteśmy dalej w 966, także nie za bardzo się zagalopowałem. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Jedyne co zrobiłem, to zacząłem feudalne rozdrobnianie naszych ziem. Księstwo czeskie przekazałem naszemu krewniakowi, który jest bękartem, Skarbimirowi. Księstwo śląskie przekazałem Gaudentemu, który jest teraz księciem śląskim. Oraz zalążek państwa polskiego, czyli Wielkopolskę, przekazałem Kazimierzowi II. Oraz, moi drodzy, stworzyłem Republikę Kupiecką. Powstały oczywiście wielkie kupieckie rody. Wielkim majorem jest Otokar. Spójrzmy, czy mają oni tu już jakieś wpływy. Jeszcze nie. Dopiero zaczną. Wygląda na to, że pan Otokar jest naprawdę bogatym człowiekiem. Jednakże walczymy teraz z najeźdźcami. Co ciekawe, na naszej granicy Królestwo Estonii posiada teraz tytuł Królestwa Galicji i Wołynia i tytuł Estonii. I no cóż, konsolidują tu władzę i to może być niebezpieczny rywal. Wojują oni teraz z Litwą, głównie powody religijne. <clears throat> Natomiast my walczmy dalej. Możemy uzurpować tytuł Wielkiego Księcia Estonii, moi drodzy. I tak również zrobimy. I przekażemy ten tytuł Lordowi Majorowi Kerelowi z Seremy. I powstaje, moi drodzy, kolejna republika kupiecka w granicach naszego królestwa. Powstają tu kolejne wielkie rody kupieckie. I niechaj one się tam rozwijają. Ważne, żeby płacili podatki, nie? No i są oni bogaci, no. Natomiast my nie pozwolimy, żeby nasze ziemie były bezlitośnie i bezdusznie plądrowane.
Marszałek Wszebor wygląda na to, że nie pracuje zbyt dobrze. Więc wyślemy go, aby szkolił i zwiększał morale naszych żołnierzy. Na naszego mistrza szpiegów mianujemy Wańka z Jędrzechowa. I pewien człowiek Gniewosz z pomorzańskiej rewolty chce, no cóż, tereny i nie zgodzimy się. Już i tak zbyt rozdrobniłem te tereny. Dobrze, nasze 3000 wojów zebrane. Kierujmy się więc na ziemię dobrzyńską i na host Rimwdiasa, czyli jakichś pogańskich poszukiwaczy przygód. Pobiliśmy ich w bitwie, a teraz kierujemy się na Serbołużyczan, którzy wygląda na to, że przyjęli kulturę pomorską. Jakieś spiski, spiski. Rostisław z Wołynia będzie chciał nas najechać, wygląda na to. Jednak nasz władca, czy jest, jakie ma cechy charakteru? Jest chciwy, lubieżny, podstępny, odważny, dumny, ambitny. Pomimo tego, że jest podstępny, to jest człowiekiem honoru i nie wydaje mi się, żeby chciał zamordować jakieś małe dziecko, które nic mu nie zrobiło. Dlatego odmówimy. Nasze wojska kierują się na Nisanów. Bierzmy je bezpośrednio w Wrocławie. To niezgodne z duchem roleplayu, bo jakiś typ z Finlandii... Nie, nie zrobimy tego. Bezprym Branicki został świętym. Ciekawie. Błogosławione jego imię. Kierujemy się więc prosto na Litomericę. Dochodzi do bitwy, w której o dziwo zostajemy zmasakrowani. Takiego obrotu spraw się nie spodziewałem, ale no cóż, już opuścili nasz kraj.
Jakieś wewnętrzne wojny domowe. Cóż to za długi wasal jest. Spójrzcie na to. <laughs> Na jego księstwo. Księstwo małopolskie. Bardzo ciekawa sprawa. Mamy jakąś propozycję mariażu. I wygląda na to, że nasza narzeczona jest już pełnoletnia i jej mąż jest skłonny ożenić ją właśnie z naszym władcą. No i cóż, no pomimo tego, że jest to pomniejszy Ruda, nasz władca jest człowiekiem ambitnym. Zaakceptujemy tę propozycję, bo nasz syn czym prędzej musi sprawić sobie dziecko. Ileż tych wojen wewnętrznych. Przecież nasze państwo jest najeżdżane z każdej strony. Musimy znów zebrać armię i się z nimi rozprawić, bo nasz władca jest człowiekiem dumnym, odważnym i ambitnym. A, mamy jeszcze bunt ariańskich heretyków. Bardzo niespokojne są te rządy. Rozprawmy się z jednymi, później rozprawimy się z drugimi. Pojmaliśmy jakiegoś Dobiesława. Natomiast teraz kierujmy się na buntowników heretyckich. Wycięliśmy ich w pień.
Kraków prosperuje. A, gdzieś tu wciąż najeżdżają mnie jakieś dzikusy. W takim razie dalej musimy... I spójrzcie, narodziła nam się córka, której nasz władca da na imię Gertruda. Nasza żona codziennie chodzi do kościoła wedle tradycji. No i cóż, sama musi sobie radzić. Dochodzi do bitwy jakieś tam spiski. Zwyciężamy. Pojmaliśmy niejakiego dowódcę Kietiemunda. I władca Sardynii Korsyki chce się ożenić z naszą kuzynką, która jest Bękartką Matyldą z Obawy. Nie nawróci się. Moi drodzy. Cóż tu się stało, moi drodzy? <laughs> Pogańskie Imperium Włoch. Bardzo ciekawa sprawa, moi drodzy, bo wygląda na to, że papiestwo samo w sobie jest teraz niesamowicie zagrożone. Tak. Wszystko jest splądrowane. Trudne życie. Moi drodzy, a my dalej rozprawiamy się z tymi najeźdźcami. Mocno denerwującymi. Skierujmy się ostatecznie rozprawić z jednymi z poszukiwaczy przygód. Zostali chyba już definitywnie praktycznie rozbici. Skierujmy się na kolejnego. I nasz władca jest człowiekiem odważnym, więc skieruje się na pojedynek z Borysem. I w tym pojedynku zwyciężamy.
Pokonujemy kolejnych dzikich najeźdźców. I być może to już koniec. I nasze wojska mogą wrócić. Niechaj nasz wojewoda zajmie się administrowaniem naszego państwa. Ktoś spiskuje przeciwko nam. Wyjdę z tego spisku. Dołączyłem do niego, ale nie będę tego robił. No. Naszego władcy doszły słuchy, że ktoś próbuje go wysłać na tamten świat. Jednak nie wiemy wciąż kto. Tak więc musimy uważać. Wygląda na to, że możemy stworzyć Unię Słowiańską. Dobrze. Natomiast my, czy w końcu możemy odpocząć, moi drodzy? Nie. Właśnie. Pewien człowiek, Rostisław z Wołynia, wypowiedział nam wojnę. Zbierzmy więc czym prędzej wojska nasze i wojska naszych wasali. A o cóż on tę wojnę wypowiedział? Węgry. Moi drodzy, możemy liczyć tylko na to, że jakieś katolickie kraje się przyłączą i będą chciały nam pomóc. No, nie wygląda to zbyt dobrze. Wszyscy tylko plądrują.
Nasz wasal, księżna Anastazja, chce być naszym adwizorem. Mówi, że jest lepiej wykwalifikowana. Czyli chce być naszą dyplomatką. No nie wiem. No cóż, no. Nie, nie możemy. Nikt nie zechce nam pomóc. Wynajmiemy zakon krzyżacki. I zakon szpitalników. Ojejku. Dobrze, rycerstwo zebrane. Pora skierować się na wojsko naszego wroga. Dochodzi do walnej bitwy. Inwestycje? Czemu by nie? Przepraszam, moi drodzy, to się wytnie. Muszę iść na chwilę na dół.
O, przepraszam za te problemy techniczne. W każdym bądź razie pokonaliśmy pogańskich Rusinów w bitwie. Teraz odbijamy twierdzę Gemer. Weźmiemy ją szturmem. Odbijmy oczywiście nasze ziemię na Węgrzech oraz Abauj, który również zdobędziemy szturmem. I wszystkie inne zabudowania tej prowincji. Skierujmy się znów na bitwę przeciwko niewiernym. Dochodzi do bitwy pod Gemerem. Zwyciężamy w niej i bierzemy jako jeńca księcia, a raczej hrabiego Radosława z Włodzimierza Wołyńskiego. Kierujemy się na Zwyżenogród. Dzięki pomocy rycerzy zakonu krzyżackiego i rycerzy zakonu szpitalników. Ten gród bierzemy szturmem. Kierujemy się na ich stolicę Łuck, lepiej na Belc. I wygląda na to, że nasz władca traci cechy charakteru dumny. Ciekawa sprawa. Dochodzi do bitwy pod Belcem i nasz władca jest człowiekiem odważnym, ambitnym, stawiającym na swoim i jest wspaniałym szermierzem i wojownikiem. Dlatego nie boi się jakiegoś Ruska pogańskiego. Dlatego pójdzie i zmierzy się z nim w pojedynku na ubitej ziemi. Zawsze zwycięża. Dobrze, nie wnikajmy. Dochodzi do zwycięstwa wojsk koronnych i pokonujemy tę inwazję. Nasz władca jest teraz zapewne niesamowicie wdzięczny rycerzom zakonnym, lecz zostali nam do pokonania jeszcze ariańscy heretycy. Tak więc kierujemy się prosto na nich. Teraz nie macie już ucieczki, heretycy. Wygląda na to, że nasza siostrzenica Adelaida, no cóż, uważa się za dobrą zarządcę, ale tak naprawdę wcale nią nie jest. Tak więc, no dobrze.
Zwyciężamy w bitwie pod Kujawami i pokonujemy ariańskich heretyków. Skierujmy się jeszcze przeciwko poszukiwaczom przygód. Karl ze Skanii. Nasz władca, jak już mówiłem, jest teraz zapewne niesamowicie wdzięczny rycerzom zakonnym i będzie zmuszony jakoś ich nagrodzić. Moi drodzy, no tak więc to tyle. Odwołujemy rycerzy zakonnych. Tak naprawdę uratowali całą naszą południową węgierską flankę przed przejęciem przez pogańskich Rusinów. Także cóż, jest to dla nas wspaniała informacja. Madziarzy walczą z Litwinami. Bardzo ciekawa sprawa. Spójrzmy w ogóle na mapę religijną świata. Jeżeli chodzi o Polskę, to wciąż ariańska herezja jest żywa w społeczeństwie. Jednakże wykorzeniamy ją. Na północy, po wielu latach szwedzkiego panowania, zakorzeniły się pogańskie germańskie wierzenia. Jednakże jak już spojrzymy na mapę Skandynawii, to widzimy, że król Szwecji, a przede wszystkim potężny król Norwegii zdecydowali się przyjąć chrzest. Jednak no, te wierzenia germańskie rozprzestrzeniły się naprawdę dosłownie na ogromną część świata. Jeżeli chodzi o Polskę, to mamy tu jeszcze jakieś bastiony słowiańskiego pogaństwa. Jednakże są to już naprawdę niewielkie połacie terenu. A po tej zwycięskiej i wspaniałej wojnie domowej i wojnie przeciwko wojnie domowej. Co ja chrzanię, moi drodzy widzowie. Ale nasza drużyna królewska, nasi ciężko zbrojni rycerze wracają już do Krakowa. I zajmiemy się wybudowaniem koszar w Krakowie. Spójrzmy na... Właściwie to wiecie co? Oczy naszego władcy jest on człowiekiem ambitnym. Zapewne niesamowicie dąży do zdobycia tytułu imperialnego, a nie tylko i wyłącznie królewskiego. Więc oczy naszego władcy są zwrócone na wschód.
Mamy tutaj dwa dość silne królestwa pogańskie, a więc pogańską Litwę, która wyznaje wierzenia bałtyckie, a więc Romówę, oraz Galicję Wołyń, czyli najpotężniejsze z ruskich królestw, które wyznają wierzenia słowiańskie, które mają bardzo niski autorytet moralny. Tak więc, no, spójrzmy na decyzję. Stwórz nowe imperium. Potrzebujemy co najmniej 8000 prestiżu i 1000 sztuk złota. Tak więc, no, nie będzie to dla nas łatwe zadanie, lecz nasz waleczny i ambitny władca będzie właśnie do tego dążył, aby Polska nie była już tylko królestwem, lecz wielkim imperium królującym na Inflantach. Zobaczmy w ogóle na nasze republiki kupieckie. I no, wygląda na to, że nasza Pomorska Republika Kupiecka zdobywa wpływy nawet na tutaj Morzu Północnym oraz w szczególności na Bałtyku. Natomiast nasza druga republika, no nie za bardzo sobie radzi. Jednakże nie jest źle. I to jest niepodległe ruskie księstwo. Rada nie chce się zgodzić na wypowiedzenie wojny. Dobrze, w takim razie, moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. I ja